Cześć! Zapewne zastanawiasz się, w jaki sposób permanentnie powiedzieć przeglądarce Edge, że chcesz używać do danej strony trybu zgodności z Internet Explorerem. Oczywiście jest taka opcja dostępna z ustawień, jednak działa ona tylko przez trzydzieści dni. Pokażę Ci, jak tego dokonać, aby to zrobić raz i zapomnieć. Zaprezentowany sposób możesz wykorzystać nie tylko w domu, ale także u siebie w firmie, aby użytkownicy mogli także otwierać, otwierać daną stronę w trybie zgodności. Wpiszę teraz przykładowy adres. Jak widzisz, wpisywany przeze mnie adres otwiera się w normalnym trybie i nie jest zgodny z Internet Explorerem. Przejdźmy do działania. Na początku trzeba utworzyć plik X M L. Ja już taki plik mam i zaprezentuję go Tobie. W tym miejscu wpisujesz, musisz utworzyć cały plik oraz w tym miejscu wpisać konkretny adres, który chcesz, żeby uruchomił się w trybie zgodności z Internet Explorerem. Jeżeli chcesz dodać wiele stron, to skopiuj te cztery wiersze i dodaj je ponownie poniżej. Oczywiście zmieniając adres. W moim przypadku wystarczy tylko ten jeden. Zapisz ten plik w dogodnym miejscu i przejdziemy do kolejnego kroku. Otwórz rejestr, klikając prawym przyciskiem myszy na logo Windows, a następnie polecenie uruchom. W oknie wpisz regedit i naciśnij Enter. Następnie przejdź do H K Current User, Software, Policies, Microsoft i dodaj klucz. Nazwij go Edge. W tym kluczu dodaj wartość dword i nazwij ją Internet Explorer Integration Level.
Ustaw jej wartość na jeden. Dodaj kolejną, tym razem wartość ciągu i nazwij ją Internet Explorer Integration Site List. W danych wartości wpisz ścieżkę Twojego wcześniej utworzonego pliku. W moim przypadku będzie to taka ścieżka. Przetestujmy. Wyłączę Edge'a oraz uruchomię go ponownie. Wpiszę wcześniej podawany adres i jak widzisz, uruchomił się od razu w trybie Internet Explorera. Jak widzisz, wszystko zadziałało. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania kanału.